Instytucją, więc nawet zakładając, że postępowania prokuratorskie są zgodne z praktyką, to patronuje im nielegalnie powołany prokurator krajowy. Nawet jeśli by postawić konkretną osobę przed sądem, to możemy zakładać, że ta osoba nie może liczyć na sprawiedliwy proces. To jest po prostu sytuacja, którą trzeba naprawić. Ja jestem pełny optymizmu, że naprawię tą sytuację, prędzej czy później proponując konkretne rozwiązania ustrojowe. Jeśli nie, to zgodnie z deklaracjami składanymi w kampanii wyborczej ogłoszę, zwrócę się do Senatu z prośbą o narodowe referendum, aby naród zdecydował, jak ma wyglądać polski ustrój. To, co dzieje się wokół sprawy pana ministra Zbigniewa Ziobry, rzeczywiście nie daje wielu milionom Polaków przekonania, że ma znamiona legalności. Nielegalnie działający prokurator krajowy jeszcze raz, składy sędziowskie, które nie mogą zapewnić sprawiedliwego procesu po raz drugi. Trzeci punkt, pani redaktor, drodzy państwo, po prostu igrzyska zamiast chleba. Próba narzucenia politycznej narracji wokół konkretnej...
Albo w areszcie, albo w Budapeszcie, to są słowa premiera, albo je pan premier żurek i mówi, że teraz to było wtedy, kiedy akt oskarżenia był. I mówi, że jeszcze będzie deser i drugie danie.
Smut... Smutne i niepoważne są te komunikaty. Przypominam, że jest to premier rządu polskiego. Nie wiem, czy pan premier będzie miał czas, żeby dojrzeć do odpowiedniej narracji w poważnych dla państwa polskiego sprawach, czy być może naród podziękuje mu nieco szybciej, ale apeluję do premiera, aby z poważnych spraw, z poważnych kryzysów społecznych w Polsce, jeszcze raz przywołam służbę zdrowia, ceny prądu, kryzys finansów publicznych, aby nie robić sobie z tych rzeczy żartów. To jest smutne i niepoważne.
No a tak po ludzku zagłosowanie za aresztem dla człowieka chorego bardzo.
O tym nie wspomniałem oczywiście. Pan minister Ziobro, wiemy, od lat zmaga się ze śmiertelną.